Żeby było rozpuszczone. Żeby było można rozpuścić w wodzie.
Zakochać się w najlepszym.
Co, źle?
Dlatego dziewczyny tego nie robią. Zrobię to.
Cześć, cześć.
Myślałem, że
Witam serdecznie. Jak tam zdróweczko? Jak tam weekendzik?
dam radę. Myślałem, że to ważne.
No chyba starczy, nie? Ten.
Gdzie i kiedy to powie.
Bo tam ile? Chyba z troszkę, nie? Wody trzeba.
Ale zrozumiałem, że ważne jest tylko to,
Troszeczkę. Znaczy może nie troszeczkę, ale długo nie posiedzę.
jak mnie uszczęśliwiasz.
Nie będę prowadził live'a, bo tam niedługo do kumpla wbijam w odwiedziny. Już dawno u niego nie byłem.
Jeśli pozwolisz, spędzę resztę życia starając się to odwzajemnić.
Także kiedyś z nim się widziałem w tamtym roku.
Wyjdziesz za mnie?
Jeszcze przed operacją. Z nim się chyba widziałem, jak dobrze pamiętam. Albo po nowym roku. Dobra, mieszam większość, ale już dawno się z nim nie widziałem.
Możemy już wejść? Wpadniemy tutaj.
Taki no, dobry, dobry kumpel.
Chodźcie. Zaręczyliśmy się.
Jak tam u was pogoda? Bo u nas tam nie tak źle. Nie źle, tylko ten wiatr troszeczkę przeszkadza. Gdyby nie ten wiatr, to naprawdę byłoby o wiele, wiele lepiej. Tam było, można by spokojnie sobie pospacerować przy tak pięknej pogodzie, ale no troszeczkę ten wiatr przeszkadza. Ale można chociaż te pół godzinki pospacerować.
Sympatycznie.
Ale wiadomo, jak nie ma wiatru, to i naprawdę można długo, długo spacerować. Nawet człowiek tego nie czuje.
Ja na pewno coś zrobię.
I co tam powiecie? Piszcie śmiało. Jakie plany przy sobocie? Adam, Adam, elo, elo, 320.
Sympatycznie.
Niedługo walka Kalidowa, ale też jeszcze Z piątku na sobotę walczy Kamil Bednarek w Nowym Jorku, tam chyba o 1:30 była transmisja. <coughs> Ciekawe, jak mu poszło. Miałem z nim raz styczność, ale to stał w moim narożniku. Tak przypadkowo, bo wtedy jak jechałem na zawody, to po prostu... A, spoko, spoko. Właśnie miała być tak, że moja dziewczyna miała być trenerem, stać w narożniku, ale właśnie tak wyszło nagle, że jednak ni stąd, ni zowąd Kamil Bednarek się pojawił. A w drugiej walce, jak on ma? Wilczyński. Ma właśnie zdjęcie z zawody. Jak właśnie, to chyba była pierwsza albo druga runda, jak właśnie mówił, co robić. Jak pokonać przeciwnika. Ale bardzo pozytywny człowiek. Też i miałem chwilę też nawet i zapoznać się z tym, z Mariuszem Wachem. Właśnie jak mi wręczał medal za trzecie miejsce. No kawa chłopa. Tam jak się mógł, bo jak mi podawa dłoń, to daj spokój.
Sam raz na jeden odcinek. Teraz skorzystaj z promocji nawet 50% taniej.
Ogromne łapsko.
Najbardziej epickiego parku wodnego
Ej. Co tam?
Wczoraj beze mnie? Ale wy nie poszliśmy do...
Oliwia Michalak, hello, hello. Witam serdecznie.
Danio to unikalne połączenie twarożku i śmietanki.
Co tam słychać, jak tam zdróweczko?
Pysznie, smacznie, danio. No i fajnie. Chwytaj owoce. Chwytaj przyjemność. Chwytaj smak. Chwytaj dżem Łowicz.
Na dzień dobry. Pysznie smakuje i pomaga nam cieszyć się dniem.
Jak się spało ogólnie? Ja właśnie wstałem standardowo. Znaczy może nie standardowo, ale tak o 6 wstałem.
Na dzień dobry. Zima trzyma.
Budzik miałem nastawiony na 5:30.
To ja, twoja sucha skóra.
Ale właśnie wstałem o 6.
Zawartych w produktach CeraVe, które odbudowują moją naturalną barierę ochronną.
Tu widzę, że troszeczkę ludzi jest. To zapraszam na subskrypcję,
CeraVe, marka stworzona z dermatologami.
żeby tam i na filmiki, jak ktoś ma chwilę obejrzeć.
A to mogę Klimabiotic.
Co?
Shot z kolagenem i witaminami, który działa. Klimabiotic Kolagen. Mój sekret piękna.
Także że troszeczkę tych filmików jest. Przede wszystkim walka z cieniem i też i w masce, i też i ciosy sierpowe. To jest taka właśnie składaneczka mała. Elo, elo. Jedyna Kasia.
My Way, the new Eau de Parfum Nectar, Giorgio Armani.
Jak ktoś ma chwilę, to miło będzie, jak ktoś z Was zasubskrybuje kanał.
A z nią szybko zrobimy pyszne danie z kilku składników.
Pewien z restauracji. Lubella. Pysznie na tym wyjdziesz.
CIA prezentuje idealny fason dla każdego.
Jakie plany ogólnie przy sobocie?
Odkryj Instant Eraser od Maybelline New York.
A w porządeczku.
Kryje, koryguje, konturuje.
W porządeczku.
Skuteczne krycie cieni pod oczami.
Właśnie też niedługo do kumpla właśnie będę szedł.
Mokry kaszel atakuje?
Nie, właśnie do kumpla.
Wybierz Mucosolvan. Niech kaszel się
Właśnie będę szedł i
Zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na
ile lat? 31.
Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Piątek, piątek, piąteczek, piątunio.
Ty wychodzisz z biura.
Ojej.
Weekend. Czasami tygodnie pracy chcę oczyścić głowę. Biuro przychodzi do ciebie.
A jedyna Kasia, jak sobie jakie plany na sobotę?
Dzień dobry. Dzień dobry. Morning. Morning. Przygotowałem coś specjalnego. Odwróć się. Naprawdę nie możesz skorzystać z łazienki? Za późno.
Nabierz dystansu.
To mój szef, to moja dziewczyna. Dziewczyna?
Patrząc, jak inni mają jeszcze gorzej. Mam pan Korpo Weekend.
Pisać, pisać śmiało.
Dzisiaj o 19 w Comedy Central.
Dwa trzeci. Dziewczyny zawsze są miłe. Odwal się. Parę śmieci nie przeklinają.
O, to fajnie. Troszeczkę spędzisz z nami.
Sorki. Fajnie.
Ploteczki i pewnie tam delikatnie drink.
Nie. Pracuję tu i chcę się was pozbyć.
Tam trzeba się troszkę delikatnie oderwać od tego weekend. Nie mówię, żeby się tak dosłownie upić, ale tak delikatnie wypić. Czy browarka? Ja właśnie wolę delikatnie. Mimo tego, że takiego głowy nie ma do picia, to tam jak jeden wypiję piwko, czy tam góra dwa, to mi starczy. Pewnie.
Co jest niestosownego w Moniko, uwielbiam twój słodki tyłek.
A do wódki to tak różnie.
Monice? Dobrze, że ma słodki tyłek, bo z pisaniem sobie nie radzi. Nie do wiary, że za miesiąc będą małżeństwem.
W tamtym roku święta troszeczkę się wypiło.
To im wyszło.
Tam na 4 litr piliśmy.
9 na 10 małżeństw kończy się rozwodem. To nieprawda. Racja. Co słychać u twojej żony? Nie do wiary, że są aż 3 lata.
Czy się mocno upiłem? No, no nie, no.
Aż tyle? Wydaje się krócej, bo to ukrywanie.
Rozum krótki od wódki. <laughs> I dlatego mniej piję, dlatego tak mało piję wódeczki.
Miałem ciężki dzień.
Zgadza się, rozum krótki od wódki.
Idę po kurczaka, chcesz? Nie, dzięki, do widzenia.
To tam na 4 właśnie literkę wypiliśmy.
Żyjesz? Wybacz, pytał, czy chcę kurczaka.
Tam ogólnie nie tak źle by było, gdyby właśnie jedzenie, bo tam, znaczy tam jedzenie, tam właśnie jedno danie mi troszeczkę zaszkodziło i później troszeczkę, no, mdliło w żołądku.
Kurczaka? Joey? Dla mnie 3 kawałki, sałatkę z groszkiem i kole. Kole light.
I w ogóle źle się czułem, ale je czyste praktycznie wcale, trzeba jeść dużo.
Dlaczego nam nie powiedzieli? Przecież nam to nie przeszkadzało.
No, to fakt, to fakt. I no i ogólnie odpowiednie jedzenie, tak. W moim przypadku, no to czy tam jakieś zapiekanki, czy ten, no nie wiem.
Znowu. W Londynie?
Bo wtedy pamiętam, to wtedy to zapiekanka mi zaszkodziła.
Nie chcieliśmy do olbrzymiać sprawy. Ale jest olbrzymia.
No i przede wszystkim ciasta, żeby też nie jeść.
Muszę komuś powiedzieć.
Ja mało w tym praktykuję, no to <clears throat> nie mogę tak za bardzo, wiesz, powiedzieć co to jak.
Nie możesz. Błagam, nie chcemy się zdradzać. Obiecaj, że nikomu nie powiesz. Niech będzie.
No, najlepiej to jeszcze przed piciem to witaminy trochę
Stęskniłam się. Moje najczęstsze powitanie. Panie?
przeznaczyć do organizmu, tak jak można kupić w Intermarché, tam chyba za 8 zł jest z Olimpu 2000 jednostek witamina C.
To moja łaska. Wiesz, jaką masz ksywkę, panie Duży? Widzę Monikę i Chandlera. Ludzie.
Ciasteczkowy potwór. Dlaczego?
Chandler z Moniką.
No to dlaczego? Ciasteczkowy potwór.
Moje oczy.
Mhm.
Wszystko gra. Oni to robią. Wiem o tym. Joey też
To widocznie ciastka lubisz.
Co jest grane?
A. No ogólnie bardzo dobre są w Biedronce.
Cieszymy się z twojego mieszkania.
Z jakiej to firmy?
Mamy sporą szansę. Chodź do nas.
Znaczy ogólnie tam kilkanaście złotych kosztuje.
Czyli wiedzą, że wiesz.
O, czekaj. O takie batoniki.
To nie
Biedronki.
powiedzieć, że wiemy.
Bardzo dobre są. I właśnie te batoniki, co pokazywałem,
Możemy nie mówić i się
bardzo dobre właśnie tak jak w Dealzie i można spotkać w Kauflandzie Oshee. Batony tam po 5, po 6 zł są.
Już za tobą tęsknię.
O smaku kokosowym i waniliowym. I jeszcze taki deser w Lidlu można kupić. Tam chyba 8 osób. Przepraszam, 8 zł kosztuje.
Boże,
O!
Phoebe o nas wie. Ja im nie mówiłem. Im? Kto jeszcze wie?
A to skąd jesteś? Jedyna Kasia?
I Rachel. Kazały obiecać, że wam nie powiem. Myślą, że są takie cwane. Ale nie wiedzą, że my wiemy, że wiedzą.
Mazowieckie. A.
Wkręcający zostaną wkręceni.
No tak samo, ja też właśnie mazowieckie województwo.
Zaprasza, żeby Biceps i nie tylko.
A może się gdzieś spotkaliśmy po drodze? Może.
Zrobiłby to Monice?
Bo tam jedną właśnie dziewczynę widzę, że w Biedronce, co jestem w sklepie, to właśnie widzę, jak bierze te ciastka.
Czy oni wiedzą, że wiemy? Nie.
No i właśnie moja dziewczyna też właśnie lubi te ciastka. Przede wszystkim.
Myślą, że nas wykiwają?
Z kawuśką sobie wypić na ten, sobie właśnie delikatnie namoczyć te ciastka, tak i bardzo dobre. Ja też właśnie tak stosowałem, właśnie powiedziała, żebym tak spróbował, czy żebym tak spróbował, no i rzeczywiście bardzo dobre.
Olejkiem. Nie wycofuję.
Kurwa mać. Zahaczyłem o telefon, przepraszam.
Jeszcze pociągniecie? Im szybciej Phoebe go złapie, zakończy.
Przepraszam za awarię. O, Ciechanów.
Pokaż mu stanik. On się jej boi.
Tam niedaleko, niedaleko Ciechanowa. No, znam właśnie taką jedną dziewczynę. Z Ciechanowa, ma na imię Monika.
Nie urwałeś guzików. Mam wprawę.
Naprawdę w porządku dziewczyna.
Tłumacz ją, dopóki nie pęknie. Daj chwilę. Posprzątałaś tu? No pewnie.
Pouciekali.
No bo coś się zacięło. Nic nie działa.
A teraz?
Wychodzisz?
Oj, pane. Co jest grane?
To wyłącz się.
Poczekajcie chwilę, zaraz wracam.
To jest